<laughs> Chyba, chyba gleba była, chyba, chyba nie będzie to zaliczone.
<laughs> Nogi mu się popętały.
Dobra, teraz będzie startowała tutaj koleżanka, moment, niech sobie szukam. Nie uciekaj. Sylwia, bierz swoją połówkę. Jesteście, jesteście drugą i ostatnią parą, także nie musicie się spieszyć, dojdźcie powoli i wygracie. Chyba że ktoś jest chętny, żeby się zgłosić do tej konkurencji. O, nie jest tak, nie, musicie się jednak trochę spieszyć. No, macie konkurencję. Czekajcie, czekajcie, bo żem się zagadał, muszę ten stoper wyregulować. Mogę liczyć do trzech? Raz, dwa, trzy. Powoli. Można się trzymać za biodra, to pomaga. Dobra, złapany już drugi.
Pięknie.
Dobra, mamy pierwszy pomiar. Drugi. Druga ekipa, dobrze. To ja sobie wy... Jak trzech? Aha, no tak, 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 trzecia. Liczę do trzech i atakujecie do przodu. Raz, dwa, trzy. No i się synchronizowały.
No. A jak? A, weszły pod czas.
Dobra, mam pomiar. No i jak gdzie są chętni na, na Małysza teraz coś spróbować? Wiecie, co same dziewczyny startują, ja nie wiem, a chłopaki gdzie na browarze. O to tu chodzi, żeby dojść. Tam. <laughs> Czekaj, czekaj, ja sobie, ja sobie, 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 sobie muszę to wyregulować. Czekaj, bez stresu, bo ja tu nie mogę czasu tego...
Nie, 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 dobrze. O, wszyscy tak startują, mają dziesięć centymetrów marki zostawione. Liczę do trzech, jesteście gotowe, tak? Raz, dwa, trzy. No to do końca trzeba dojść. Od początku trzeba tak było. Doszły! Dobra, czy jeszcze ktoś atakuje?